Cześć! Zdrowych, wesołych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, szampańskiej zabawy Sylwestra. Wszystkiego co najlepsze w nowym dwa tysiące dwudziestym roku. Dla sportow-, dla sportowców oby to był rok bez kontuzji. Wszystkim Wam życzę jeszcze dużo sukcesów. Tych dużych, tych małych, z każdego trzeba się cieszyć, naprawdę każdy trzeba celebrować. A najważniejsze jest zdrowie. Zdrowie, także zdrowia, zdrowia jeszcze raz. Słyszymy się dopiero w, po nowym roku. Także i teraz już Wam dziękuję za ten rok. Naprawdę był bardzo fajny. Dużo zamówień, dużo, dużo zleceń. Za każdy jestem szczerze, szczerze wdzięczny z całego serca. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Bardzo ładna kolenda. Kurde, lubię ją. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Siema, cześć.